Hello, my name is Renata. My channel is named Learn Polish with Renata. Today I'm going to talk about December. December is a special month. Grudzień. Grudzień jest specjalnym miesiącem, ponieważ w grudniu jest gwiazdka. Także ludzie się przygotowują do gwiazdki, do Christmas Day. Gwiazdka jest bardzo specjalnym dniem. Ludzie obchodzą to w różny sposób. Na przykład w Polsce najważniejszym dniem jest 24 grudzień. W Anglii najważniejszym dniem jest 25 grudzień. To jest Christmas Day. 26 jest Boxing Day i 27 potem jest. A nie jestem pewna, czy coś jest. Ale 24 grudzień w Anglii też jest ważny, bo ludzie się idą bawić. Grudzień także to jest zima, a zima może być zimna. Na razie w Anglii są deszcze, nie pada śnieg, ale może spaść śnieg. Anglia nie jest bardzo przygotowana do zimy. Także ludzie chodzą po lodzie, łamią sobie nogi, ręce. W Polsce jak jest śnieg, także miasto czyści drogi, sypie sól, żeby ludzie mogli chodzić, wygodnie chodzić, nie przewrócić się i złamać nogę, bo to zabiera trochę czasu, żeby się zagoiło. Złamanie nogi i ręki nie jest taka prosta sprawa. Także gwiazdka jest bardzo wesołym dniem i czasem. Teraz w Anglii jest pandemia, ale jakoś rząd zrobił, że ludzie będą mogli się spotykać. A to jest najważniejsze, to jest bardzo dobre do ludzi, samopoczucia i żeby być ze swoimi najbliższymi, to jest najważniejsze w życiu. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Ci w jakiś sposób w nauce angielskiego. Proszę, subskrybuj mi, to mi pomoże w robieniu nowych filmików. A także moje lekcje są za darmo i mam nadzieję, że się coś uczysz z nich. Pamiętaj, że nie nauczysz się od razu, ale stopniowo, jak będziesz oglądać filmiki, nauczysz się języka polskiego. Proszę się, ucz się, słuchaj kilka razy. Osłuchanie się języka jest bardzo pożyteczne. Bardzo dziękuję, do widzenia.